Dzień dobry, witamy w programie dziesięć pytań i wiele odpowiedzi. Dzisiaj gościmy panią Izabelę Serafin-Rabowicz.
Dzień dobry.
Zadamy jej dziesięć prostych pytań z kategorii nauczycielstwo, malarstwo, działka, bo słyszałem, że ma działkę, oraz ogólne. Możemy przejść do pierwszej kategorii, yy, nauczycielstwo. No to pierwsze pytanie. Jaki kierunek wybrała Pani w liceum?
No to wszyscy uczniowie, których uczę, to wiedzą, to było biolchem.
Dlaczego stwierdziła Pani, że jednak nauczyciel matematyki?
To też moi uczniowie wiedzą, bo się do tego przyznaję bez bicia, z lenistwa. <laughs> Myślałam, że matematyki nie będę musiała się uczyć, ponieważ nigdy się matematyki nie uczyłam, a miałam zawsze piątki, szóstki. Więc myślałam, że jak pójdę na studia matematyczne, dalej nie będę się musiała uczyć. Niestety to się nie okazało prawdą. Musiałam się uczyć i to bardzo dużo.
Mhm. Czyli jednak nie wyszło tak, jak Pani myśli.
Nie wyszło, nie, nic, nic z moich planów.
Okej. Drugie pytanie. Czy od początku zmienienia kierunku na matematykę, czy planowała Pani zawód nauczyciela?
Ja w ogóle poszłam na studia pedagogiczne. Ja nauczycielką chciałam być, od kiedy przeczytałam książkę yy, o Ani Shirley i yy, no niestety yy, zakochałam się w tej postaci. Chciałam tak jak ona, bo nie tylko ta pierwsza część, yy, tylko kolejna, jak ona zostaje właśnie nauczycielką. Yy, Zakochałam się w, tej, w tym cyklu książek, zakochałam się w Ani yy, i ja też chciałam być taką nauczycielką, którą będą wszystkie dzieci kochać i będzie tak fajnie. I tak sobie marzyłam, że to taki będzie fajny zawód. No i zostałam tą nauczycielką.
I sprawdziło się? Fajny zawód?
<laughs> Są chwile, kiedy kocham ten zawód, naprawdę.
Mhm.
Kocham go miłością bezgraniczną, a są chwile takie, że sobie myślę, to i ty głupia, z tą twoją matematyką to mogłaś iść na jakąś księgową, miałabyś spokój i lepszą kasę. Ale... A potem znowu przychodzą te cudowne i sobie myślę, no nie, za biurkiem to ty byś się, kobieto, nie odnalazła.
<laughs> No dobrze. A planowała kiedyś Pani zmianę zawodu?
Nie.
I, czyli jednak ta matematyka i nauczycielstwo to jest Pani, okej.
Tak.
Okay. Kategoria druga, czyli malarstwo. Słyszałem, że Pani maluje. Na zdalnych widziałem parę Pani obrazów. To pytanie czwarte. Jak zaczęła się Pani przygoda z malarstwem?
A to jeszcze w szkole, w szkole podstawowej. Po prostu zawsze lubiłam. Ja miałam ukryte A D H D. Wtedy jeszcze nas nie, nie diagnozowano, nie potrafiłam usiedzieć. Wszędzie było mnie pełno, <laughs> więc mia, brałam, miałam zawsze karteczkę i sobie coś tam malowałam na lekcji. Zawsze do, za to dostawałam uwagi, e, więc nie miałam wzorowego zachowania, <laughs> bo zawsze było, że rysuję na lekcji. Uwaga, rysuję na lekcji. Natomiast no, to dla mnie było takim sposobem na nieruszanie się, na zajęcie rąk czymś innym niż stukanie, pukanie i tak dalej. Nawet miałam pomysł po skończeniu szkoły podstawowej, żeby pójść do liceum plastycznego, ale moja mama powiedziała, że absolutnie nie zgadza się, żebym wyjechała do internatu. No i tak wylądowałam w naszym Koperniku.
Dobrze, okej. Ym, Pytanie piąte. Czy przekazuje Pani może jakieś emocje poprzez swoje obrazy?
Chyba nie do końca. Dla mnie malowanie jest taką odskocznią, sposobem na to, żeby oderwać się od tego świata i, i po prostu nie myśleć, tylko cieszyć się tym, że coś robię.
Okej, a jakiś ulubiony styl, technika?
Lubię. Ostatnio jest to pouring, czyli takie wylewanie. Bardziej ja na to mówię wylewanie niż malowanie, chociaż oczywiście to też jest moja ingerencja, jakie ja kolory wybiorę, jakich składników dosypię, bo to taka trochę matematyka, trochę chemia, trochę fizyka. Trzeba czegoś dolać, czegoś ująć, żeby wyszły jakieś takie bąbelki. A wcześniej, a w ogóle moim ukochanym stylem to jest impresjonizm, więc jakieś takie ciapki, kropki, a potem z bliska nic nie widać, z daleka piękny obraz. Także no w tej chwili to chyba te dwie.
Dobra, to pytanie numer trzy. Y, Działka, y, kategoria pytań. Ym, Słyszałem, że ma Pani właśnie działkę. To ym, ma Pani jakiś kącik na działce artystyczny?
Nie mam kącika artystycznego na działce, bo <laughs> na działce więcej się siedzi i kopie w ziemi, wyrywa chwasty i to jest taki powszedni, powszedni dzień na działce. Natomiast przyznam, że jak w pierwszym roku zbudowaliśmy altankę, to zamarzyły mi się takie um, okiennice, jak w tych słynnych polskich wioskach malowane kwiatami. Mam wymalowane okiennice w kwiaty. Także to jest taki wkład artystyczny w działkę. Natomiast tak w ogóle, no, no tak jak mówię, no działka to głównie plewienie i czasami trochę rozrywki, jakiś grill.
Okej, czyli działkę bardziej pod grządki i tak dalej.
Tak.
Dobra. Ym, czy miała Pani może jakiś niepokojący incydent związany z działką?
Tak, kiedyś włam- było włamanie, znaczy się nie, nie dostał się nikt na szczęście do mnie osobiście, do, do mojej altanki, natomiast były ślady włamania, mocno takie wyważone drzwi.
Hmm.
Potem trochę stresu, bo, bo, bo poszłam na, zeznawać na policję, a ja z policją to po prostu nic nie miałam do czynienia i niby... I tak jakoś dziwnie się czułam w tym pokoiku, opowiadając, że ktoś się do mnie próbował włamać. Nie polecam.
Mm, okej, ale tylko raz?
Tak.
No to na szczęście. Ym, Pytania, kategoria pytań numer cztery, pytania ogólne. Ym, To pytanie ósme. Czy ma Pani jakieś inne pasje oprócz malowania?
Tak. <laughs> Ja ogólnie y, jestem kobietą wielu pasji i nie mogę się doczyta- doczekać emerytury, <laughs> żeby mieć w końcu czas na wszystko. W młodości szydełkowałam, wyszywałam, chciałabym do tego wrócić. Ostatnio jest ta akcja Koronkowe Niebo, więc przypomniałam sobie, jak to <laughs> robi się na drutach, jak, jak wywija się szydełkiem. Oprócz tego no, tańczę salsę. Znaczy tańczę to za dużo <laughs> powiedziane. Usiłuję tańczyć salsę. Ćwiczę jogę. Uwielbiam jeździć na rowerze, pasjami czytam książki, po prostu łykam, im grubsza, tym lepiej, ponieważ kocham grube książki, żeby się za szybko nie rozstawać z przyjaciółmi, których mam od razu w książce. A najświeższa moja pasja to koreańskie seriale. <laughs>
O, no. Ym, dobra, pytanie dziewiąte. Czy w czasie wolnym woli Pani zostawać w mieście, czy bardziej wyjeżdżać?
A to zależy od finansów. <laughs> Jak nie mam finansów, bo akurat zbieram na coś, to lubię siedzieć w domu. Ja mam zawsze coś do roboty, albo siedzę na działce, albo siedzę u siebie i albo maluję, albo czytam, albo coś jeszcze innego robię. Natomiast jak sobie uzbieram trochę pieniędzy, to lubię zwiedzać świat.
Mhm. A jakieś wymarzone miejsce na wakacje?
Wymarzone miejsce na wakacje, jakieś, <laughs> jakim jeszcze nie byłam. Nie wiem, jakieś odległe. Nie, nie wiem, nie wiem. Jest tak dużo do zobaczenia. Nie mam pojęcia. <laughs> Jedno, i trudno wybrać jedno.
Okej, dobra. Mhm, dobra. Y, To pytanie dziesiąte. Czy ma Pani jakieś zwierzątko?
Nie mam.
A chciałaby Pani mieć?
Ech, obiecaliśmy sobie z mężem, że jak już pójdziemy na emeryturę i będziemy mieć czas dla zwierzęcia, to będziemy mieć pieska.
Mhm. Dobra, dziękuję. To były wszystkie pytania.
Dziękuję.
Dziękujemy za oglądanie programu dziesięć pytań i więcej odpowiedzi. Do zobaczenia w następnym odcinku.